I jazda. Cześć, siemano, witam w kolejnym bunkrze 997. Zapraszam do środka ponownie. Cóż w ten piękny piątek się wydarzy. Mam nadzieję, że nasza koleżanka, bo nie wróciłem po nią, tak jak mówiłem wcześniej. Mam nadzieję, że ona nie zginęła, albo jeśli zginęła, że będzie mało kosztowała. Grażynka, ale ma 24. Wow, cóż my to mamy? Co ona tu poznajdywała? Wracamy ją, wracamy. Ona musi wrócić. Dobra, oni co tutaj mają? Tego nie będę chciał sprzedawać. To sprzedam, to sprzedam i to sprzedam. O, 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 widzicie. O, widzicie. I coż tu są za piękne przedmioty. To chcę rozłożyć. Nie ma, dobra. To chcę rozłożyć. Dobra, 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 dobra. Pozbieramy sobie wszystko po kolei, jak to zawsze robimy. Gitarki, gitarki grają. Ja, ja, ha, ha, ha. Tak jest, kapsle, wzbogacamy się niesamowicie. Tu jest nasz przyjaciel Juan. Ty będziesz Junak, jak te motorki. O, Junak, to jest super imię dla człowieka. Dzisiaj zrobimy sobie taką jedną rzecz. A mianowicie, moi drodzy, dzisiaj w planach mam wziąć tutaj wszystkich debeściaków, czyli od razu lecimy. Może nie ci, co są jeszcze na tym, na przerwie, w sensie w trasie, a na przykład taka Wanda. Wanda, ty co trenujesz? Agility, to jeszcze trochę masz, ale Wandę, mimo wszystko, mimo tego, że trenuję, kurde, ten ogień się rozniesie zaś. Pobiegniesz tam, ty i pobiegnij ty. Gdzie ten ogień teraz przejdzie? Oni się muszą dać radę. Ty też leć tutaj od razu, Pietrek. Pietrek, Pietrek. Pietrek Kogucik. Znacie Pietrka Kogucika? <laughs> To jest kurwa król internetów. Stare dobre czasy, jak to się mówi. No, oni sobie będą gadać, się nie rozmnożą, ale ja poczekam, bo zaś teraz nie wskoczy mi to, jak ich przełożę. Ale ja chcę dzisiaj zrobić akcję rozmnażanie, żeby od razu skoczyć na wyższy poziom. W następnym odcinku będziemy mieli już gdzieś ponad 60 tutaj bunkrowników.
I do tego dążę. I to będzie sztos. Zrobimy więcej ludzi. Będzie szło ich wszystkich wytrenować do porządku. I będzie szło ich również. I będzie szło ich wysyłać na misję. Będę miał kogo tutaj wysyłać na tę misję. Ty co, Marta? Marta trenuje jeszcze, ale Martę możemy dać tutaj. Tak, Klaudia. Klaudia, ty jeszcze za słaba jesteś nawet na rozmnażanie. Ale Wanda, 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 Wanda. Wanda już jest całkiem spoko i Wandę sobie damy tutaj. Aha, bo tam cały czas jest ten... Oni to gaszą już kurwa tydzień. Przecież to by się dawno spoliło już wszystko w popiół. Nie. Nie. Tak, tu lecimy. To go damy tu. A to go damy tu. Dobra, i oni się będą gadać ze sobą. Znajdziemy jeszcze kolejnych przyjaciół. Tutaj. Percepcja. Ona już ten, młoda. Młoda będziesz tutaj. <laughs> Percepcja, dobra. Ona też ją tutaj wyślemy. 6 na 6. O nie, to ja tu muszę z jakimś chłopem teraz to zamienić. Tomek? Niekoniecznie Tomek. O, może tego, Andrzeja. O, Andrzej ma dużo agility. Więcej ma charyzmy niż ona. Ale dobra, dobra, bo tu jest teraz więcej bab niż chłopów. Więc ja tutaj wyślę Tomka. Oni się będą musieli jakoś dogadać. Dobra, i teraz jest gitara. I oni sobie będą gadać, oni będą wszystko robić. A kto to jest? Paweł. Paweł, gdzie ty lecisz, Paweł? Ja tu sobie teraz taki bajzel zrobię, że to jest kosmos. Dobra, Pawełek... A, niech se ćwiczy Pawełek, dobra. Pawełek może ćwiczyć. Dobra, teraz następny. Mam jeszcze tutaj przecież drugi ten living room.
O, to w ogóle 1000. Bierzemy od razu. <clears throat> Dobra. Co następne możemy tutaj wykonać teraz? Może w sumie, tak, oni będą trójka. To ja dam teraz tak. Taką jakąś bardzo mądrą kobietę. Jankę dam. Jankę wsadzę tu. I Strange'a, bardzo mocnego chłopa. I Nikodema wsadzę tu. Dobra. I tu już mamy czwartego Bobasa. Oni się tam lubią już za tym winklem. Nie widać ich w ogóle. Dobra, ale tu jest jeszcze ten, Pietrek. A Pietrek to wiemy, że to jest koń na baby. I ja myślę, nie wiem, czy Lola to jest jego córka, bo Pietrek tu ma dużo potomstwa w ogóle. Pietrek ma dużo potomstwa, aczkolwiek nie, Melaska raczej to będzie. Dorotka też chyba było dziecko, które było tutaj wychowywane. Ale Julia chyba nie była, chociaż Julia, widzisz, Julia jest, kurde, mocna. Julię sadzimy tutaj razem z Pietrkiem i zobaczymy. Gdzież to jest ten nasz agencik ukryty? Zaraz się zajmiemy tymi ciężarnymi. Ty, nie widzę go. Nie ma go. Halo? Halo, halo? No już go nie znajdę. Uciekł mi chyba. No nie widzę. Czy on już zniknął? Słyszeliście ten dźwięk, czy zniknął? No nie ma. Nie ma. Ej. No trudno, dobra. Ty, Wanda. Wanda, co Niemca nie chciała, albo i chciała za dużo od Niemca. Ten Endurance, to jest kurwa teraz rozkmina. Dobra, oni... Okej, mam następnego dziecka. Percepcja. On ma już spoko, tylko teraz tak, percepcja gdzie była? Percepcja była tu, tak? Więc jego mogę wrzucić do trenowania tu percepcji. O, i ona też ma dużo już, dobra. Tu jest co? Szczęście i tu jest tylko dwóch na szczęście, więc ja dodam do trenowania szczęścia Game Room tutaj i ja wyślę nie ją, tylko ją, bo ona już ma tutaj ten dużo, więc ja teraz ją dam tutaj, żeby szczęście sobie trenowała. Mam dwa sloty na Endurance'a.
A więc najmocniejszych ludzi, czyli... No Andrzej nie jest akurat najmocniejszy, ale ja go tak. Andrzej, ty miałeś robić jedzenie chyba, ale mam dużo tego jedzenia. Więc ja wyślę ciebie chyba do Endurance'a. Ogólnie chciałem też, żeby Grażynka czy Wanda. Wanda chciałem, żeby trenowała Endurance'a. Nie wiem, czy ona w ciąży może trenować, ale jak się nie przekonamy się, dopóki nie sprawdzimy tego. Tu jest agility, dobra, ona ma dosyć. Percepcję tutaj ćwiczymy i percepcję ona raczej będzie tutaj ćwiczyła. Następny jest Harnold. Harnold, Harnold, Harnold. Tu już mamy czwórkę. A tu jest ktoś z charyzmą. I czy ja Harnolda nie wyślę robić charyzmy? Bardziej by mu się przydało jakiś endurance albo tutaj strength. A nie, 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 nie. To Nuka-Cola jest tylko na specjalne okazje. Dobra, ja myślę, że ja teraz tak, jego wyślę do ćwiczenia inteligencji, a Harnold będzie sobie jeszcze Strange'a trochę ćwiczył. Młoda. Młoda, młoda, coś z ciebie wyrośnie. Młoda, ty masz percepcji dużo, więc ty młodziszce moje, ty piękne, pójdziesz robić dalej wodę, bo chyba żeś wodę robiła. A Junak to jest nowicjusz. Junak dostanie ode mnie broń. Nie dostał, ale dostanie. I Junak będzie szedł trenować coś, czego jeszcze nie wiem co. Ale chyba po prostu wyślę go robić szczęście. Tu kolejni są już agenci, a jeszcze jeden agent przyszedł i gdzieś się chowa po bunkrze. Widzicie go? Bo ja kurde nie. No i gdzieś tu był i zniknął już na ament. Trudno, dobra. Tu wszystkich mam zabranych? Mam wszystkich zabranych, okej. To teraz oni, Janka. Janka, dalej produkuj nam tutaj. Nikodem. Nikodem, ty wyglądasz, jakbyś był dobry, a ty wcale dobry nie jesteś. Bo jesteś wszędzie ze wszystkiego słaby. Kurwa, musiałbym te pokoje większe zrobić. Chyba że zrobię kolejne. To jest co? To jest ich trójka i jest agility, dobra. Czyli ja Nikodema mogę wysłać do trenowania tutaj. O, i super. Oni se śpiewają, tylko pytanie... Dobra. Już nie mam pytań. No teraz chyba nie pójdą się lubić. Pytanie, czy oni się lubią, czy se śpiewają tak se o, bo mówią, aha, ja se śpiewam, ja se śpiewam, ha, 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 ha. Przyspieszymy to trochę, dając jej piżamkę. Uuu, co to za piżamka?
To jest kto? Młoda? Nie, Julia. No dobrze. Bo nie chciałbym takich zgrzytów młodych. Dobra, nie mogę zbudować teraz, muszę to przeczekać. On nie ma broni! O nie! Dawaj to! A, jedziesz z nimi! Daj, Majna! To się kameruje! Dam mu szczęście. Dobra, nie mogę tego zebrać jeszcze. O, jakie kurde. Profesor Outfit. Dobra, i oni sobie będą teraz trenowali. A my, kochani moi, idziemy zobaczyć, co my tu mamy za misję. I ja myślę, że ja teraz po prostu wypuszczę ich na misję. Zrobimy krótszy odcineczek, żeby też nie marnować tej Nuka-Coli niesamowicie ile. O, i tu patrzcie, co tu jest. 3 i ten. 4,5 godziny. Zobaczmy, tylko Arnold i Pietrek daje radę, żeby pójść. Więc jakby to teraz rozwiązać? Za ile oni wrócą? Ona wróci za 8 godzin. Za 9 godzin. Więc ja bym musiał kogoś wyekspić jeszcze. Muszę wysyłać więcej ludzi. O, ja zrobię tak teraz. Mam taki pomysł na siebie. Zobaczymy tak, po levelach. Wanda nie, Arnold jest tutaj i Arnolda wyleczę, bo się tam napieprzał z nimi. Luiza i Madzia jest. Ale z drugiej strony Ewelcia już jest lepsza. I Ewelcia sobie tą inteligencję ćwiczy, tak? Tak, Ewelcia inteligencję ćwiczy. Ja jej dam lepszą broń, bo dam jej tą broń. Tu jest Strange'a, którego ma dużo. Ja jej chcę dać dużo endurance'a. Ja ją wyślę. O, Wasted Land. Ona by musiała mieć trochę więcej szczęścia, myślę. Ona tej inteligencji już ma trochę chyba, co? Ma. Tego szczęścia to tutaj się trenuje szczęście, oni tutaj grają. Dobra, ja zrobię tak. Dobudujemy. Dobudujemy game room jeszcze. To jest pierwsza rzecz. Teraz oni, o Julka, Julia, Julia, Julia. Dobra, ona idzie trenować tutaj szczęście. Chociaż nie, wyślemy ją od razu. Wyślemy ją w tany. Dam jej 20. I ja jeszcze dzisiaj mam zamiar wrócić i ją tutaj zweryfikować. Dobra, ona idzie w tany. Teraz musimy ich rozdzielić.
Gdzież to on jest? Tu jest. Dobra. Speed, dobra. Ona... A niech ona robi te szczęście. No tylko przez to, że jest w ciąży teraz nigdzie nie idzie. Nie no, Endurance'a ma mało. Okej, ja to rozbudowuję twardo teraz, bo nie ma na co czekać. Budujemy tak, elevator. I dużo ludzi potrzebują Endurance'a. I jeszcze jeden pokoik, dobra. Mamy tak. I ja myślę, czy... Nie, ze szczęścia nie będziemy schodzić na razie. Ona ma już sporo tego szczęścia, Lola. Lola, Lola. Dobra, niech na razie jeszcze trenuje, nie ma co się tutaj tego, onego, ale on. O! Piotrek. Cóż by cię tu zrobić? Ja myślę, że ty potrzebujesz... Nie wiem, czego ty potrzebujesz. Ty masz wszystkiego dużo. I czy jak ja cię wrzucę tutaj, to ty nie, bo tu jest full. Tu jest co? Percepcja, agility jest full. Strength jest full. Dobrze, to kurde, facet. Coś to jest kozak. Ja cię na razie tutaj wrzucę. I zostawimy to w ten sposób. Dobra, zobaczmy, co tu za quest mamy, bo może coś szybkiego po prostu zrobimy. To mnie tak kusi. 17 plus. To mnie tak kusi, a tylko Piotrek i Arnold dadzą radę. Czy mnie to interesuje? Oczywiście, żeby mnie interesowało. Tylko czy oni dadzą radę? 17. Kurde, dadzą radę. Z Piotrkiem wszyscy dadzą radę. Co on ma za broń? 8, 11, czyli dobrą. Okej, ja robię tak. Robimy ryzyk fizyk 15, 4, start now, confirm i robimy misję. Wyślemy potem, jak wrócę, w sensie będą oni wracać z misji, to wyślemy ich do następnego, do wyprawy w teren. Tak, żeby troszeczkę levela im podskoczyło. Długa jest ta misja? A, niedługa. Szybciutko będzie, a taka będzie fajna nagroda w postaci tych rzeczy. Będę mógł już coś w końcu wykraftować. Tutaj nic nie ma. Aha, co zrobiłem? Nie. <laughs> Muszę z jakimś psem pogadać w ogóle. Ja pierdolę. Muszę porozmawiać z psem. Ja już mam psa. Ta zrobiła salto, ta unikła ognia i wszyscy żyją. I nikt nie żyje, wszyscy żyją. I o.
No. Dawajcie, strzelaj w nich, Piotrek! Piotrek, strzelaj! Nie ma co się tutaj z nimi pierdolić. Łe, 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 łe. Pryk, pryk i strzelaj, i pryk. Pu i leżą, jak to mówił ten influencer. I pu, pu, pu. No to zbieramy. Dobra, mamy jedno większe leczenie się z guli czy z robali. Ale czy to nam się przyda? Zobaczymy. Tu jest kolejna spluwa. Się bałem, że nie dadzą rady, widzicie? A dadzą radę. Al-Hailwar? Co oni są? To są połączone te islamiści z tymi. Zgubiłem słowo. <laughs> Są połączeni islamiści z nazistami, o. To miałem na myśli. No, Pietrek, rypej go. A ty też będziesz bić lewe. Ty zaraz bijesz lewe, ja cię nie będę leczyć, facet. Tak jest. I dalej. Gdzie jest ten pies, z którym my mamy porozmawiać? Tutaj 1000 kapsli. Halo, hał, hał, pieseczku. Piesku, hał, hał. Where are you, my friend? O! Rest in war, tak jest, dokładnie. Spoczywaj w wojnie. No i ten padnie w moment. Dobra, może jeszcze jak wrócimy, to wyślę po prostu jakichś słabszych, którzy też... Tak, muszę... Ja nie mogę wysłać samych tych najlepszych teraz na tę misję, bo przecież... Kurde. Wiecznie będę mieć taki sam problem jak teraz. Że dopiero teraz na to wpadłem. Widzicie, 20... Który to jest? 28 odcinek chyba? To będzie tak, piątkowy jest 28 z tego co pamiętam i dopiero teraz się skapłem. Dobra, bierzemy i lejemy ich od razu. Ja wziąłem najbardziej obraźliwe, jakie zrozumiałem. <laughs> O, Pietrek tutaj dostaje wciry ostre. Musimy go poratować. Teraz by mi się tutaj przydał znowu ten kryt.
A teraz będzie mieć full, bo wbije się level na pewno. Na 1000%. Nie, może nie jemu akurat, ale młody dostanie. Arnoldzik. No. Będziemy ich lać dosyć długo. Mocni są, mocni. To trzeba przyznać, że są mocni. Dół mi bombą! Dobra, nie zdążył. Wow. Już się przeraziłem. Dobra, zabił go Pietrek na hita. Gdzie oni tutaj leżą? Tu leży, tu leży, tu leży. I globus, tak jest. Tu będzie coś fajnego. Pietrek ma o, tu jest kurwa dog, to jest ten pies. Dobrze. I dostałem jeszcze kombinezon. Globus. O, jeszcze advance jakiś lepszy. 3 Nuka-Cole i super. Chyba 3 też wydałem na podróż tutaj, więc... Dobra, i oni będą sobie szli pomału. Ja pozbieram co idzie. Czego nie pozbieram tak o. Ja jeszcze chcę spojrzeć sobie. Tak, pierwsza sprawa to jakie ja mam misje. Wszystkie się robią, dobra. Więc ja zobaczę tutaj. Aha, bo oni co, oni wracają? Quest is, nie. 2 godziny 30, 20 level. To jest 12 level plus 4, 10 level, 20, 22, 18, 12. No tu jest 12 godzin. Aha, dobra, nie mogę zrobić tak. Dobra, to ja myślę, że ja kogoś wyślę jeszcze na wyprawę. Bo tu tak, Ewelcia idzie i ona tutaj twardo sobie, ona expi. Oni wracają i Grazynka wraca. I ja teraz chciałbym jakiegoś słabszego chłopa, który jest trochę wytrenowany. Weźmy to levelem. Ktoś, kto ma gdzieś około 10 level. Taki Nataniel na przykład. On może zbyt mądry nie jest, ale 10 level to jest mało. Dostaniesz broń 8-10. Mało mam tutaj rzeczy do leczenia, ale to cię wcale nie wyklucza tego. Ile to kosztuje? 2 koła. Produkuję. Rasztuję.
Dobra. I Nataniel, ty przyjacielu mój, lecisz w wyprawę, dostaniesz 10 i 1. Pieska nie mamy, więc pieska ci nie dam. Explore. W porządku. I ty lecisz sobie tak. I oni już tutaj, ona jest 9 minut. Ja myślę, że jak nie padnie w 4 godziny, to zdążę ją odebrać stąd. No. W porządku, dobra. To jak na razie tyle. Poczekamy potem, aż oni wrócą. Wyślemy na kolejne misje, ale to w następnym odcinku, więc dzięki wam za oglądanie. Miłego weekendu. Do zobaczenia. Hejka.